Jeszcze wejdziemy sobie do Dealz. Zobaczyć, czy mają coś na walentynki. No mają, zobaczcie, jakie ładne skarpeciochy. A nie, to jest na dzień babci. Serducho przebite strzałem, ja nie wiem. Ta babcia jakaś. <laughs> To nie. Ale są serca podgrzewacze za piątkę. Okej. Nie, to po prostu ceny zostały. To są walentynkowe. Skarpetki po 10 zł. Różne kolorki, jak coś. No to są fajne. Tak, to są walentynki. Dobra, źle przeczytałam, ślepa jestem, nie? Fajny napis. Taki na drewienku, również za piątkę. Okej, co tu jeszcze można? Można nic, idziemy w głąb. O, ja daleko nie zaszłam. Zobaczcie, jaki dział walentynkowy. Ale się mega jaram, że to jednak przyszliśmy. Dobra, widzę świetny kubek, 15 zł. Jaki ładny, zobaczcie. Mega, mega, mega. Świetny. Ewentualnie kubek dla pary. 15, to też. 15 na ciasteczko. O, a kubeczek? <laughs> Jeszcze jest różowy. Jakie ładne. Mega. 7 dyszek serce. Takie po prostu. A to co to jest? Pieprzniczka i o ja, pieprzniczka i solniczka w kształcie serca. No miazga. Naprawdę. Ewentualnie serwetnik, taki za 7 zł. Jakby nie napisali, to bym nie wiedziała. No chyba że spojrzałabym na tą dziurę, no nie wiem. Domyśliłabym się, jak myślicie. <laughs> Okej. I miseczka w kształcie serca, zadyszka. Ekstra. Dobra, jeszcze tutaj coś widzę. Pierścionek zaręczynowy. O, ja nie wytrzymam, zobaczcie. Jest tu jakiś wolny pan. <laughs> To ja poproszę. Dobra, z tym białym oczkiem. Nie no, dziewczyny z białym, nie? Można się od razu, zobaczcie, zaobrączkować. Obrączki też są. No okej. Dobra, niech będzie ten. No. <laughs> A to co to są? Jakieś tabliczki. Tak? Co to jest? Nie wiem. To jest ramka? Co to jest? Nie, taka ozdoba chyba po prostu. Ale fajne. Ramka serca na zdjęcie. 20 na 15 za 6 zł. A to co to jest? No. To wam napiszę, bo ja nie widzę, nie? Coś w szkle. Jakieś, o.
Ja z tymi rękawami. Nie lubię, jak mi tak wystają na nagraniu. Tutaj jakieś serduszka. 8 serduszek, 8 zł. Złotówka za serducho. Różyczki. Tak, żeby sobie na stół coś, no nie? Udekorować. Zobaczcie, tutaj takie, a to jest w ogóle takie malutkie. Serduszka, pomponiki, 8 zł. No okej. I pluszaki, 8 zł. O ja. <laughs> Ładne. Który ładniejszy? Nie no, czerwony chyba, nie? Który wygrywa? Obydwa ładne, nie? Dobra, tu was posadzimy. Jest też krasnal za 15, ozdoba wielkanocna. No i serce, kocham cię. <laughs> Ile to serce? 25 zł. O ja, tutaj jaki miś w ogóle. Z róż. One były też w zeszłym roku, no nie? 3 dyszki jak coś. No to do tego pierścionka jeszcze tego misia poproszę, nie? No, żeby nie było. <laughs> Okej. Dyszka bombonierka. 7 zł. A to nie, ja już to pokazywałam. Ostatnio. Dobra, to już nie. To było na tyle, jeśli chodzi o walentynki. Ale ekstra, no nie? Dobra, to co? To już tak sobie przejdę po całości. Zobaczę coś fajnego, to wam pokażę. Fajny zestaw w ogóle, zobaczcie. 15 zł. Okej. Dobra. Zobaczcie, jakie ładne <laughs> gąbeczki, co prawda tylko na opakowaniu, ale fajne, nie? Każde inne ślepia. Jakie fajne, 6 zł. Boże, jak tu gorąco w tym sklepie. <laughs> Świetne. A tu jakie zestawy w ogóle? Zobaczcie. 15 zł, nie widziałam ich jeszcze. Okej. I, a nie, to już były. 15. Dobra, tak jeszcze sobie przeszłam po całym sklepie, ale nie znalazłam już nic walentynkowego, także co, kończymy. Weszłam jeszcze na chwilę do Rossmanna, gdyż może tutaj będą walentynki. Ale słodziaki, zobaczcie. <laughs> Ten wygrywa. O ja, 54 zł, ale to nie wszystko. Zobaczcie, jakie kolory w ogóle. Ekstra. <laughs> Ten serduszkowy też fajny. 44. Mega. A tu jaki? To jest jednorożec? Nie, no to jest sowa jednorożec. Jak to tak? <laughs> 27. I o ja, jaki słodziak. 27. Dobra, idziemy szukać dalej.
Jest wyprzedaż. Wszystko na Dzień Babci, Dzień Dziadka. A ile to jest mniej? Dyszka, dyszka na zestawie.
Ale znowu nie wiem, czy ta kostka wyleci przez
Okej. Tak, wszystko na mega wyprzedaży.
otwór w tej zabawce.
Okej, idziemy. Ja pokazywałam wszystkie te pozycje, możecie sobie wrócić do poprzedniego przeglądu. Fajne te skarpety, też je pokazywałam. Zobaczcie, szukam walentynek, ale wpadłam na jakąś fajną promkę, 11,49. To są błyszczyki. Co to jest w ogóle? Ekstra. Zobaczcie. Miałyście? Jak to się używa w ogóle? Widzę, że Fanta ma większe wzięcie niż kola. No, w tym Rossmannie nic nie znalazłam. Niestety walentynkowego. No, odbijemy się w innym Rossmannie, także za chwilkę się łączymy. Dobra, kilka godzin później, ale w końcu jestem. <laughs> Dotarłam do kolejnego Rossmanna i już idziemy sobie szukać, czy są to jakieś walentynki. W ogóle bardzo dużo cenówek mega się pojawiło. Bardzo, bardzo. Czy trafiłam w ogóle na jakieś mega promki. W poprzednim Rossmannie nie zwróciłam uwagi. Dobra, ale idziemy na walentynki. Może coś znajdziemy. Chociaż uważam, że nic nie przebije pierścionka zaręczynowego z Dealz. <laughs> Na początku filmu, jak coś. Jak nie oglądaliście od początku. Zerknijcie. Ostatnio oglądałam te kosmetyczki i dzisiaj sobie ją zabiorę. Tak żałowałam, że jej nie wzięłam. Dwa przeglądy wcześniej z Rossmanna. I nadal są na promce. 25 zł. Biorę. Idzie ze mną. Okej. W ogóle słuchajcie, zobacz, jakie fajne pościele. Mega. 79 zł. A to jest dla dzieci w ogóle. Astronauty. W kwiaty. Bardzo ładne. To 60 na 200. Prześcieradło na mega promce 200 na 220. Ja ostatnio pokazywałam. Czyli nadal są na promocji. Ale to już pokazywałam. Też ekstra. Taka. I taka szara. 170 na 210. Chyba różowy pokazywałam ostatnio dwa przeglądy wcześniej. Ale chcecie sobie odszukać. To są jakieś produkty chyba z krótką datą. Tak. No, czyli to samo co w Super-Pharm, no nie? Ostatnio też robiłam przegląd właśnie takich kosmetyków minus 70, minus 80%. Filmik również na kanale, także zapraszam. Zaglądacie tutaj na te 27 zł. 8, 8, 7 i 10, bo nie powiedziałam, nie? 7, 4. Tutaj ceny brak. 9, Jakieś książki?
Что, настоящая, реально
A nie mam ceny. 14,99 kolorowanki. No okej.
Ну, в смысле,
Nie no dobra, idziemy teraz na walentynki. Ale tych mega, zobaczcie, wszędzie, wszędzie, wszędzie. Nawiasem mówiąc, ten balsam mega ekstra świetny, polecam.
Денис.
No, jest kaczka. <laughs> Mały test. <laughs> Działa. 13,99.
Он дистанционно.
Okej. Myślałam, że jakieś inne dźwięki wyda, ale nie. Siema kaczka. I są jakieś wyprzedaże, czyli tak jak poprzednio w Rossmannie, Dzień Babci, Dzień Dziadka. Wszystko na wyprzedaży. A walentynki? A walentynek nie widzę.
Нет, конечно, просто я тебе вопрос объясняю, что это было и сколько.
A i jeszcze akcesoria sportowe też na mega promkach, zobaczcie. Dwie dyszki taniej.
Задаете провокации, не знаю, такой вопрос, такой ответ.
Dyszka, no jakieś giga obniżki. Fajne. Tweety 26. Jakieś woreczki. Też ładne. 5 dyszek? Nie, 39 to jest taki plecak.
Способом.
Ale ładne.
За тормозить уже нереально включиться.
Okej. Gumy? Tak. Fajna cena dyszka. Hantelki 89 kilogramowe. Okej. A walentynki? A walentynek brak. Ładne ściereczki w ogóle. Kuchenne. 38 na 63. Teraz 20 zł. Okej, dobra, jest coś na walentynki. O ja, co to jest? Paska. <laughs> Świetna. Zobaczcie cały regał. Ale nie wiem, nie mam ceny. Zaraz zobaczymy. Nie widzę, ale ładno, no nie? Z różnymi napisami jak coś. Mam nadzieję, że widać. Mam jeszcze szczotki. Tak, na walentynki, taka. Albo taka. I chyba lusterka tutaj są jeszcze. Tak, takie słodkie lustereczka. <laughs> Świetne. Nie wiem, czy je otworzę, spróbuję. O, mamy to. Słuchajcie.
Fajne. I jeszcze coś zamknięte serce. A, to są dwie gąbeczki. Gąbki do makijażu. Też ekstra. No i to by było na tyle. Jeszcze można sobie pluszaka ogarnąć jak coś. Takiego misia. No nie wiem, nie ma ceny. Chyba tyle, co pani wyłożyła. Może jeszcze ceny nieodbite, no nie? Każde ładne. Te misie śliczne. Jakie mają serducha? Wszystkie mają te serducha? Wszystkie. On tam ma tutaj balonik. <laughs> Ekstra. Dobra. Jakieś planery na promce. 12, 19 na 12. Z 22 na 16. Jak to wygląda w ogóle? Coś takiego. Ten jest fajny. No nie? O ja, ekstra. Zobaczcie. Mówię cicho, bo bardzo cicho w tym Rossmannie, a nie chcę, wiecie. Trzeba się przystosować, nie? Fajnie. Dobra, to co? No to jest dla babci na promce dwie dyszki teraz. No i te misie, ja już je pokazywałam ostatnio na przeglądzie. Czyli coś na walentynki. Jest. W każdym Rossmannie może coś innego. Dobra, kończymy. Idę z moją kosmetyczką do kasy. Dzięki, że byliście. I co, słyszymy się w kolejnym przeglądzie. Cześć.